Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z grą, którą po pierwszym kontakcie chciałem zwrócić w Oculus Store. Ponieważ jednak do jej kupna zrealizowałem kod zniżkowy, którego mnie odzyskał, to wygrała wewnętrzna cebula i zostawiłem ją do recenzji. Sądziłem jednak, że będzie ona raczej przestrogą. Jednak z każdą kolejną partią coraz bardziej zmieniałem zdanie o tym tytule. Jest to gra roguelite, w której na kolejnych niewielkich planszach strzelamy z samodzielnie skonstruowanej broni do fal przeciwników. Po każdej planszy otrzymujemy nagrodę. Może to być nowy element, jaki można domontować do broni, ulepszenie do już zamontowanego, monety do zakupu części, pancerz, zwiększenie punktów życia bądź kryształy, których całkowita ilość jest miernikiem progresu odblokowującym coraz to nowe ulepszenia. Najciekawszym elementem jest samo konstruowanie broni. W każdej z rąk mamy gniazdo, do którego możemy dołączyć jakiś element. Elementy te to różnego rodzaju bronie, power-upy wzmacniające je, ulepszenia, które wpływają na całą grę oraz złączki o różnych kształtach i ilości gniazd, dzięki którym to wszystko połączymy w gigantyczne kombinacje. Samych elementów strzelających jest bardzo dużo i o skrajnie różnym działaniu. A ponieważ od początku do wyboru mamy jedną z trzech wybieranych losowo, to to, co nam się trafi, determinuje styl rozgrywki. Pojedyncze przejście gry to kilkanaście pokojów dobieranych losowo z gotowej puli oraz trzech bossów. Ostatniego bossa powinno się udać pokonać po jakichś 30 minutach, aczkolwiek pierwsze przejście gry zajęło mi kilka godzin. Regrywalność jest największym atutem tej gry. Przez to, że pojedyncze pomieszczenia są dość szybkie, a po każdym czeka nagroda, łatwo wpaść w spiralę jeszcze jednej próby, jeszcze jednego pomieszczenia. Może tym razem uda się zdobyć ulubione ulepszenie albo idealną złączkę, aby to, co aktualnie posiadamy w obu rękach, połączyć w jedną broń. Po przejściu, niezależnie czy udanym, czy zgonie, punkty, które zebraliśmy, odblokowują kolejne rzeczy, które mogą się wylosować jako nagrody w pokojach. Poza tym jest szansa, że tym razem od początku trafimy inną broń i lepiej nam pójdzie, więc w tej skali też chcę się spróbować jeszcze raz. Jednocześnie krótka rozgrywka powoduje, że nie trzeba mieć wiele czasu, aby przejść kilka plansz. Grafika do najpiękniejszych nie należy, jest dość czytelnie, ale wielkie i powoli lecące w naszą stronę pociski sprawiają w pierwszym momencie tandetne wrażenie. Z komfortem nie ma żadnego problemu, jest to spowodowane cechą gry, która w pierwszym momencie tak bardzo zniechęciła mnie do niej. Tutaj na domyślnych ustawieniach nie ma żadnego ruchu poza naszymi unikami nad nadlatującymi pociskami. Troszkę jak w Superhot. Swoją drogą mechanicznie jesteśmy tutaj właściwie tylko głową. Pociski, które przelatują poniżej, nie trafiają nas, tak jakby przelatywały z boku. Stoimy więc twardo na nogach i jedynie drobnymi unikami na boki bądź przykucnięciem unikamy pocisków. W ustawieniach można zmienić, aby analogiem robić mały odskok w bok, ale jest to i tak minimalny ruch na bardzo ograniczonym polu. Obracać się wokół raczej też nie ma potrzeby, ponieważ wszystko, co jest istotne, dzieje się mniej więcej z przodu. Zupełnie czegoś innego spodziewałem się kupując tą grę, zwłaszcza że opiera się ona na klasycznej strzelance MOTHERGUNSHIP, w której w podobny sposób konstruujemy broń i przechodzimy kolejne pokoje, ale w ramach pokojów biegamy, skaczemy i wybijamy się z platform jak w klasycznym Quake 3 Arena.
Stąd taka statyczność rozgrywki była sporym zaskoczeniem. Co ciekawe jednak, im więcej w to grałem, tym bardziej widzę, że takie podejście tutaj po prostu działa i daje sporo zabawy. Pozwala to jednocześnie bawić się dobrze również ludziom, którzy mają problem z zawrotami głowy przy graniu w gry VR. A odtworzenie dynamiki z płaskiego MOTHERGUNSHIP mogłoby zakręcić błędnikiem nawet weterana gier. Fabuła jakaś jest, ale gdyby jej nie było, to nikt by się nie zorientował. Ziemię zaatakowały siły kosmitów, musimy przedostać się przez ich statek, aby go zniszczyć. Każde kolejne podejście to kolejny statek na jeźdźców. Bla, bla, bla. Gra kosztuje $20, co jak na okulusowe standardy nie jest moim zdaniem wygórowane za tak regrywalną pozycję. Podsumowując, polecam MOTHERGUNSHIP Forge, ponieważ może ona zapewnić sporo zabawy. Z całą pewnością będę dalej wracał do tego tytułu, ponieważ dalej zapewnia on sporo frajdy. Trzeba jednak pamiętać, że nie jest to typowa strzelanka i nie dostarczy wrażenia strzelania takiego jak typowe gry FPS. Dzięki i cześć.